Cześć, witam wszystkich. Na pewno nieraz chcieliście puścić sobie muzykę, a do dyspozycji mieliście tylko i wyłącznie telefon. Dziś pokażę Wam, jak wzmocnić dźwięk z telefonu przy użyciu tych oto prostych rzeczy. Zwykła tubka i dwóch plastikowych kubeczków. Ja tą tubkę mam po ręczniku papierowym, więc na pewno też taką znajdziecie. Odrysujemy kształt naszego telefonu. Nie musi być to idealne, po prostu zróbcie to tak, żebyście mniej więcej wiedzieli. Teraz wycinamy. Sprawdzamy, czy nasz telefon wejdzie do środka. Jeżeli tak, to wszystko w porządku. Teraz musimy wyciąć otwór w kubku, tak żeby móc włożyć naszą tubkę do środka. Teraz, kiedy mamy dwa kubeczki, łączymy ją z naszą rurką. W ten oto sposób. Teraz zrobimy test. Sami słyszeliście różnicę. Jest dużo głośniej. Nie oczekujcie nie wiadomo jakich efektów, bo to jest po prostu karton plus plastik, więc z telefonu nie zrobicie mega super systemu audio, ale na pewno ten patent przyda Wam się na różne wyjazdy.